Cześć moi drodzy, słuchajcie, miałem dzisiaj wrzucać zupełnie inny film, ale w międzyczasie stało się coś absolutnie niesamowitego, o czym koniecznie chcę powiedzieć. Film, który już właściwie zapowiedziałem, bo w live'ie w sobotę o nim rozmawialiśmy, pojawi się na dniach. W tym tygodniu na pewno go wrzucę, ale póki co jest jeden temat, który na gorąco chciałem wam przedstawić i o którym chciałem parę słów powiedzieć. Otóż słuchajcie, hm, na naszych oczach dzieje się coś absolutnie epokowego w branży lektorskiej na świecie. Dotyczy jednego z najbardziej znanych i rozpoznawalnych głosów w tej branży, który wszyscy znają, i dotyczy nowoczesnej technologii. Dlatego krótki film, naprawdę podsumowanie dosłownie i pojawi się na pewno na blogu na dniach artykuł na ten temat, bo w mediach zagranicznych aż huczy praktycznie od tego i też na pewno się to pojawi na blogu, ale chcę wam powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, która się wydarzyła w tym tygodniu i która dotyczy właśnie nie tylko świata lektorskiego w ogóle, ale dotyczy praktycznie nas wszystkich, pracujących głosem, pracujących w studiach nagrań, nagrywających, użyczających głosu, tworzących postaci dubbingowe, lektorskie i tak dalej, i tak dalej. James Earl Jones. To nazwisko znamy wszyscy, a nawet jeśli nie znamy samego nazwiska, to wierzcie mi, że znacie jego głos. James Earl Jones, jeden z najbardziej rozpoznawalnych, charakterystycznych głosów w historii chyba w ogóle świata dubbingu. Aktor znany z filmów Conan Barbarzyńca, Polowanie na Czerwony Październik, Książę w Nowym Jorku, Naga Broń. On tam wszędzie się pojawiał, ale międzynarodową sławę i Oscara za całokształt twórczości dostał za dubbing, za podkładanie głosów i za stworzenie dwóch absolutnie niesamowitych, kultowych głosów, które znamy do dziś. Jednym z tych głosów jest Mufasa w Królu Lwie, a drugim jest Darth Vader. No i co takiego James Earl Jones wymyślił? Otóż James Earl Jones parę dni temu powiedział, że nie będzie już podkładać głosu pod Dartha Vadera. No bo jak wiecie być może, Disney w tym momencie produkuje nowe seriale w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Jednym z tych seriali jest Kenobi. Swoją drogą bardzo fajny serial, polecam, sam oglądam, ale występuje w nim Darth Vader w czasie tuż przed właściwie oryginalną trylogią, czyli kilkanaście lat przed wydarzeniami z czwartej części tego filmu z lat siedemdziesiątych. I w związku z tym e, Lucasfilms, Disney postanowili w taki sposób stworzyć ten głos, czy w taki sposób odtworzyć ten głos Lorda Vadera, żeby przypominał ten głos, który znamy z oryginalnej trylogii. Jak to zrobić, skoro James Earl Jones ma już dziewięćdziesiąt jeden lat w tym momencie?
Użyli do tego technologii. Co niesamowitego się dzieje? Otóż stworzona, uwaga, uwaga, w Europie, mało tego na Ukrainie, ukraińska technologia, startup o nazwie Respeecher podkłada głos za pomocą sztucznej inteligencji, podkłada głos Lorda Vadera pod film. I tak naprawdę można wprowadzić do niego dowolny tekst, dowolny skrypt i czyta go za pomocą yy, głosu Lorda Vadera, za pomocą właśnie głosu yy, Jamesa Earla Jonesa. I teraz tak, oczywiście można polemizować, że jest to specyficzny głos, zmodulowany, robotyczny, dlatego nie aż tak trudny do podłożenia, dość monotonny tak naprawdę w swoim wydźwięku, ale zostawiając kwestie technologiczne na boku, bo dyskusja na temat tego, czy A I zabierze nam pracę, to jest całkowicie odrębna kwestia. Zrobiło się coś niesamowitego. Otóż James Earl Jones kilka dni temu ogłosił oficjalnie, że wycofuje się z podkładania tego głosu, ale przepisał prawa do używania tego głosu na Lucasfilms, na Disneya. A to oznacza, że jego głos nadal będzie używany i jego głos nadal będzie pracować w nowych odcinkach na przykład Kenobiego, ale on nie będzie już tego nagrywał. Czyli doszliśmy do punktu, w którym tak naprawdę jego głos będzie nadal istniał za pomocą właśnie technologii Respeecher, ale on nie będzie już brał udziału w sesjach nagraniowych. Czemu to jest niesamowite i dlaczego wszystkie media o tym huczą? Dlatego, że takiej sytuacji jeszcze nie było. Jesteśmy świadkami naprawdę czegoś epokowego. Pierwszy raz w historii zdarzyła się taka sytuacja. Dotyczy specyficznej postaci oczywiście. I to nie jest tak, że James Earl Jones powiedział, że w ogóle nie będzie już pracować głosem, bo prawdopodobnie będzie, jak tylko zdrowie mu pozwoli. No jakby nie było, już swoje lata na karku ma, ale nie chce już podkładać głosu Lorda Vadera i ten głos będzie podkładany za pomocą właśnie technologii Respeecher. No i jesteśmy świadkiem właśnie czegoś zupełnie nowego, czegoś, czego jeszcze nie było nigdy, bo wszystkie media praktycznie po kolei zaczęły się na ten temat bardzo głośno rozpisywać. I tak naprawdę, jak widzicie, zostało napisane, że James Earl Jones dał prawa na głos Vadera dla ukraińskiej technologii, dla ukraińskiego startupu sztucznej inteligencji. To nie do końca chyba tak działa, szczerze mówiąc, bo najprawdopodobniej te prawa zostały właśnie przeniesione na yy, korporację Disneya. Nie mamy szczegółów tak naprawdę dotyczących tego, czy oddał te prawa, czy sprzedał te prawa, czy będzie pobierać tantiemy za każde użycie i czy na przykład jego rodzina będzie pobierać te tantiemy w przyszłości, jeśli jego głos będzie wykorzystywany na przykład przez kolejne dziesięciolecia. Nie ma takich informacji, nie wyciekły, szukałem, ale mimo wszystko jesteśmy świadkami czegoś, czego jeszcze po prostu nie było. I teraz niesamowite jest kilka rzeczy tutaj. Niesamowite jest, że technologia, właśnie ten startup Respeecher działał i działa nadal na Ukrainie i działa nawet w czasie wojny. W czasie wojny cały czas ta technologia tam powstawała i odcinki Kenobiego były udźwiękawiane, były właśnie nagrywane. Ten głos Lorda Vadera był tworzony, generowany właśnie tutaj, w czasie wojny. Niesamowita sprawa, niesamowita technologia, która też pokazuje, jak niesamowite są czasy, w których żyjemy, że takie rzeczy mogą być robione tak blisko działań wojennych. To jest niesamowite, słuchajcie, ale tak naprawdę to, co jest najważniejsze z punktu widzenia nas, lektorów, jak będą rozwijać się światowe media, jak będzie rozwijać się świat filmu, świat dubbingu, jeśli głosy konkretnych postaci można odtworzyć cyfrowo. To zaczyna być coraz ciekawsze zagadnienie i zagadnienie, które tak naprawdę wcześniej czy później dotrze także do Polski, mimo że wiele razy o tym wspominałem, nie spodziewałbym się, że język polski szybko pojawi się w tego typu technologiach. Język polski jest po pierwsze skomplikowany, a po drugie mało opłacalny. Umówmy się, język polski jest tak naprawdę językiem jednego małego kraju, no i oczywiście Polonii, która jest rozsiana po świecie, ale w sumie mówimy może o pięćdziesięciu milionach użytkowników na całym świecie, podczas gdy język angielski czy poszczególne języki hinduskie, czy język chiński, mandaryński, one są opłacalne, bo mówimy tutaj o miliardach ludzi, którzy się posługują takimi językami, dlatego technologia taka jak Respeecher będzie zawsze preferowała właśnie te języki, które są najbardziej opłacalne, bo pieniądze zainwestowane w rozwój takiej technologii będą faktycznie szybko się zwracały. W języku polskim, no umówmy się, nie będzie tak i jeśli język polski będzie rozwijany te, w tego typu sposoby, to jeszcze sporo lat przed nami, zanim coś takiego faktycznie zostanie dopracowane do poziomu, który jest w stanie w pewien sposób zastąpić żywego lektora. Nie mam tutaj na myśli wypowiadania słów. Między nami lektorami wiemy przecież, o co chodzi, o interpretację tekstu, o budowanie narracji i tak dalej, i tak dalej. To nie są proste sprawy do zaprogramowania. Natomiast jesteśmy świadkami właśnie czegoś, co nigdy jeszcze nie miało miejsca, na co technologia jeszcze nigdy nie pozwoliła. I na naszych oczach tak naprawdę widzimy pierwszy taki precedens, pierwszą taką sytuację, gdzie aktor sprzedaje prawa do swojego głosu i jego głos będzie funkcjonować całkowicie niezależnie od niego. Najprawdopodobniej będzie on pobierać tantiemy za to, a jeśli yy, no, w, w jakiejś przyszłości odejdzie, prawdopodobnie jego rodzina nadal może pobierać tantiemy za yy, to, co on stworzył. Niemniej faktycznie po raz pierwszy doszło do takiej, nazwijmy to transakcji, po raz pierwszy doszło do takiego właśnie przepisania. I to jest coś, co jest niesamowite. To jest pewien kamień milowy, pewne epokowe wydarzenie w branży lektorskiej i dubbingowej na całym świecie. To jest coś, z czym jeszcze nigdy nie mieliśmy do czynienia i, i słuchajcie, czytając te artykuły i obserwując to wszystko, wgłębiając się w całe to zagadnienie, powiem wam, że z jednej strony troszkę jest taki niepokój, bo to oznacza, że technologia już dobija do tego poziomu, no tak jak mówię, przynajmniej w języku angielskim, dobija do tego poziomu, który pozwala na komercyjne wykorzystanie głosu bez faktycznego lektora, ale jednocześnie jest w tym coś niezwykłego, coś niesamowitego. Jest w tym coś, co sprawia, że yy, no w pewien sposób obserwujemy taki gigantyczny skok technologiczny w tym, co robimy na co dzień. I to jest na swój sposób niesamowite. Czy to jest dobre, czy złe, to jest całkowicie odrębna dyskusja i zarówno jest dużo argumentów za, jak i dużo argumentów przeciw. I ja wiem, obserwuję już nieraz rozmowy na ten temat, że właśnie A I może nam zabrać pracę, nam lektorom, nam aktorom dubbingowym i tak dalej. Ale tak jak mówię, w Polsce na pewno nie grozi nam to tak szybko, jak właśnie na przykład w języku angielskim, który jest właśnie bardziej opłacalny, ale mimo wszystko obserwujemy coś i musimy też trzymać rękę na pulsie. Obserwujemy coś, co całkowicie wywraca nasze pojęcie o tym, jak działa A I w technologii głosowej, jak działają właśnie nagrania lektorskie czy dubbingowe. Dziś dotyczy to głosu dość robotycznego, dość zmodyfikowanego, dość sztucznego, byśmy powiedzieli, który nie musi przepięknie modulować i mieć przepięknej prozodii i który nie musi inspirować z tym, co mówi. To są raczej dość kwadratowe wypowiedzi puszczone przez wokoder jeszcze. Ale mimo wszystko gdzieś powoli takie ruchy następują, a James Earl Jones właśnie oprócz tego, że jest jednym z egotów tak zwanych, jeśli nie wiecie, co to jest egot, egot po angielsku, to jest ktoś, kto zdobył wszystkie cztery najważniejsze y, nagrody dla osób związanych ze światem filmu i seriali, czyli nagrodę Emmy, Grammy, Oscara i nagrodę Tony, dlatego EGOT właśnie, EGOT po angielsku. Nie tylko w taki sposób zapisze się w annałach historii, branży i Hollywoodu w ogóle, ale też właśnie przez to, że jest pierwszą osobą w historii, która swój głos w pewien sposób przekazała dalej, żeby ten głos istniał całkowicie bez niej. Tak jak mówiłem, nie dotyczy to całego jego głosu, nie dotyczy to wszystkiego, co czyta lub gra, dotyczy to tylko głosu Lorda Vadera w Gwiezdnych Wojnach, no ale mimo wszystko, tak jak mówię, będzie to na pewno wspominane jako absolutnie epokowe, przełomowe wydarzenie, bo jako pierwszy coś takiego zrobił. Słuchajcie, to jest temat, który generuje sporo dyskusji. Co wy sądzicie o tym? Dajcie znać w komentarzu, czy uważacie, że jesteśmy na dobrej drodze, czy jesteśmy na złej drodze.
Czy jest to coś, co was inspiruje, co was w pewien sposób fascynuje? Czy jest to coś, co was może przeraża? Dajcie znać w komentarzu, jestem bardzo ciekaw, z chęcią w takich dyskusjach wezmę udział, bo ten temat na pewno będzie na językach całej naszej branży jeszcze długo, długo. Póki co właśnie wszystkie media, tak jak widzieliście w tych nagłówkach, które pokazywałem, wszystkie media praktycznie bardzo to grzeją. No i trudno się dziwić, jesteśmy świadkami historii, jesteśmy świadkami historii głosowej, dubbingowej i lektorskiej. Dajcie znać, co o tym sądzicie, jestem bardzo ciekaw. No i oczywiście, jeśli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bardzo mi pomożecie w rozwoju. No i do zobaczenia już niebawem, trzymajcie się ciepło, pa!